Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci trzydzieści pięć procent do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mamy piękny, niedzielny wieczór na stronie C S G O skins kropka com. Na wstępie, drogi widzu, jeśli nie masz osiemnastu lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś osiemnaście lat, kod BARTOLO, który daje ci dziesięć procent przy doładowaniu, dwa dziesięć na start, codzienna darmowa skrzyneczka. Więc drogi widzu, znajdujemy się na stronie C S G O skins kropka com, tak jak wspomniałem. I tak, tyle osób wzięło udział w konkursie. Teraz wam je pokażę. W trakcie wam wrzucę losowanie osób. Więc tak, Martynka, Dosek Skins, Misiek z Nadarzyna, Karo, Kodlok, Szyderca, Skins, o ja pierdolę, to będę miał przepisać. Nie no, zapiszę po prostu Skins, <laughs> będzie prościej. Szponci Wiewiórka trzy, Kifas Grans Carson Skins, Sujo, The Bunny, Sawaja, Gumowy, Kutkut, Henikara, Exonik, Komandos Szpont, Wino, Westerwire, Bruno Skins, Blazek, Osama Bin Laden, Balz... Balas Jacek, Szponci Wiewiórka dwa i S E O. To są osoby, które wzięły udział w konkursie na pięćset, trzysta, sto pięćdziesiąt i pięćdziesiąt złotych. Więc tak, porobimy batelki. Nie zdążyłem. Pierwszą robimy wróżbę. Wróżbę na buście za osiemset. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Cztery underdog, lecimy z tematem. Tematem. Bęk. I co tu będzie, co tu będzie? Chyba jebnie coś was wszędzie. Mam tu jeszcze butelkę z wodą.
Więc możemy, wiecie co zrobić? Ja wiem, co zrobimy. Pobawimy się w chemika. <laughs> Nie no, bo mam te elektrolity jeszcze. To jak je mam, to w sumie czemu by z nich nie korzystać? Ogólnie przegrywamy. Niedużo. Nie, wygrywamy. Sunia? Jeszcze wygrywamy. To jak tą bitwę wygramy, to my już wszystko wygramy. Dobra. Nie wiem, czy nie, nie przesadziłem, ale to jest w sumie głównie witamina C, więc chyba nie. Ech. Wróżba oddała. Chyba że coś się jeszcze odjebie. Na razie spokój, więc S-Sunia. Nie no, chyba już nie. Okej. No to jest siedem dych między mną a Isamu, nie? Ale dwie dychy. Nie, trzy złote. No i teraz... Dobra, easy peasy lemon squeezy. S. O kurwa, panie, tysiąc do przodu zrobiliśmy. Dobra, zaryzykuję te trzy paki, no. Noż, kurwa. Musi oddać, nie? To jest underdog. No, Rosso bardzo dobrze. Ty kurwo jebana. Czemu mi? Teraz powinnaś dać solidarnie Prosowi. Ale dasz mi, okej. Okej, rozumiem twoją taktykę. Ta, nabiłem kapuchę jeszcze, no. No tak, raz wygrywasz, raz przegrywasz, kod Bartolo. Oczywiście subskrypcję, zapomniałem. A może nie? Jezus, mówiłem? Jeśli nie mówiłem, subskrypcja, <laughs> czerwony guzik na dole, łapka w górę, komentarz i wbijaj na socialki i Discorda. Okej. Przegraliśmy. Prawda. To teraz pięć bułek, pięć starsów, pięć lum.
I to będzie na tyle. Ale teraz wyniki konkursu.
It's coming on, it's coming on. My future is coming on, it's coming on, it's coming on. My future is coming on, it's coming on, it's coming on.
Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie, la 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 la. Francia.
Oczywiście gratuluję zwycięzcom. sto pięćdziesiąt złotych wygrywa wino, trzysta Kodlok, pięćset Osama Bin Laden. Gratuluję zwycięzcom, odezwijcie się do mnie na Instagramie, żeby odebrać nagrody. I zaczynamy i wracamy do gry. Na klasyku dwa tysiące pięćdziesiąt osiem lecimy. Albo grubo, albo wcale, albo sobie konia zwalę. Nie, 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 nie było tego. piętnaście skrzynek. Zaczynamy najle-, najlepszym skinkiem. Kurwa, daj Slugatera. To może teraz dasz Slugatera? To może chociaż teraz dasz Slugatera? Ale teraz na pewno da. Dupy oczywiście. To może Katowice dwa tysiące czternaście? For me? Okej, okej. Może być? Mogło być lepiej? Okej. Może być, ale mogło być dalej lepiej? Ja patrzę tylko, żeby ktoś nie dostał czegoś droższego. Okej, very G. Kuwa, a nie, siedemnaście. Pomyliłem, pomyliłem. Easy peasy. piętnaście droga będzie. Nie, sto trzynaście tylko. Ale dobra, nikomu ci ten nie spadł, bo one... Dobrze. Aha. Oh yeah. Oh yeah. Go, go, go. Bartolo, Bartolo. Go, go, go. Okej, Bartolo, Barto.
Aha. Dobrze. Więc to by było na tyle. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcom. Widzimy się w następnym odcinku i przypominam, że niedługo startujemy z kolejnym konkursem. Cześć.